Siadaj, laleczko! Dzień dobry. O, widzę, że się pani bawi we włamywacza.
A, pan. Pan też chce mnie wylegitymować? Mam zezwolenie ze zjednoczenia. Proszę bardzo. Nie wierzy pan?
No nie, no co pani.
Proszę.
Widzę, że nas pani pokochała.
Szalenie. Tylko bez wzajemności. Twarzowe kaski bardzo, prawda?
A to nie my, to Instytut Wzornictwa.
Po prostu, wie pan, nikt ze mną tutaj nie chce normalnie porozmawiać. Odsyłają mnie. Od dyrektora do zastępcy, od zastępcy do magazyniera i tak w kółeczko. Zrobili ze mnie kompletną idiotkę.
To się pani bawi w detektywa.
O, muszę sobie jakoś radzić. Wie pan, co powiedzieli? Yy, że nie wykonujecie planu, ponieważ brakuje części do suwnic. Wie pan, co jest w tych kontenerach?
A ja pani coś powiem. Czy warto być tak dociekliwym? Niech pani pisze to, co piszą pani koledzy. Niech pani napisze o wybitych szybach, włamanych drzwiach, klamkach rozbitych. Niech pani pisze o tym.
Wie pan co? Zrobię panu zdjęcie, niech pan się uśmiechnie.
Co pani wcześniej nadaje?
Optymistyczny inżynier na tle budowy.
Tak, tak, tak.
Nie interesuje mnie to, o czym piszą moi koledzy. Żebym ja tu przychodzić sto razy, to dowiem się, o co chodzi. A może pan mi pomoże?
<laughs> Nie wie pani, ja mam bardzo dużo roboty.
A po pracy?
<laughs> Ja pani coś powiem. Niech pani nie szuka tu w zakładzie. Niech pani szuka gdzie indziej, bo jest pani na bardzo dobrej drodze.
No tak właśnie myślałam. A może jednak pan mi pomoże?
<laughs>
Hmm?
Co, znowu chora?
Chora, chora. Jak zwykle.